Siemanko, z tej strony Hoffman i na wstępie parę informacji. Jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to obejrzyjcie je teraz, aby wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Pamiętajcie też o subskrypcji, aby być na bieżąco, bo filmy są codziennie o godzinie 14 i wbijajcie na Discorda dla widzów. Link w opisie.
Nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie.
Jebać kurwa.
Ała! Ała!
Nie mieszaj, kurwa.
Nie mieszajcie się w to odjazd
pod komendą, kurwa.
Co jest, co jest?
Mają mnie!
Gdzie jesteś?
To 400 tysięcy.
Oj, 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 będzie przypał.
Odbieraj, odbieraj, odbieraj.
Co tam?
Hej, Jacob mnie zostawił.
Tak.
Nie, nie.
Nie no. Nie, nie. Zgwałciłeś mnie psa. O kurwo.
Jutro, Izak mi powiedział, że jutro wystawiamy chłopa i mamy free 5 klamek i free chłopa. Ale z nim sobie kurwa pogadam, już sobie scenariusz przygotuję, kurwa. <laughs> A jak nie wyjdzie, to się za tydzień widzimy. <laughs> Jeśli by mnie mieli.
On nas twardo goni.
nie, 3 dni, bo na początku.
Dawajcie do chłopa z ubraniami.
Nawet cofnąć nie mogę.
Krzysiu, no pal gumę, spal gumę, Krzysiu.
Dobra, dobra, przejechałyśmy. Dobra, dobra.
Wkurwiony, patrz. When you little?
I am little because I have 16 years.
Come on, napierdalanka.
No, because I am now jednego hita.
Me too.
Are you looking for uncle?
Okay, let's go.
Nie.
50-50.
Wow.
Płacisz teraz.
Ziomy, mam pytanie do was.
Kurde no.
Wiecie może, gdzie można jakoś zarobić sianko, bo ja kurde tu nowy na
To chodź na boczek, chodź na boczek, powiem tobie co i jak. Dobra, słuchaj, co chcesz wiedzieć i jaką kasą dysponujesz?
O kurwa, ja tu nowy jestem.
Przyleciałeś dopiero?
Tak, tak.
Dobra, to Patrz, tutaj masz taką firmę Gaminate, nie?
chciałem się tutaj dowiedzieć, jak tu można zarobić jakieś pieniądze. No ja tam byłem, w sumie, tam jedyne co znalazłem, to mogę kupić Gaminate'a, kurwa.
No bo tam musisz na szefa poczekać, ale jeszcze lepszą robotą jest Weasel News, OP. Jakbyś nam łupał tak koks 50 na 50.
No ja mogę, tylko znaczy ja mogę wszystko, nie kurwa, tylko ja nie mam żadnego wkładu pieniężnego, rozumiesz?
Dlatego 50 na 50.
Dobra, ja tu jeżeli chodzi o crime, ja tu mogę, kurwa, wiesz, ja tu mam doświadczenie, jeżeli chodzi o gangsterkę, ja tam w Brooklynie mieszkałem, to wiesz, co się kręci.
Czaję, czaję.
Tak, Krzysiu, ja mam pytanie.
No?
Czemu bierzemy randomowego typa z ulicy, kurwa, do ekipy?
To nie wiem, dlatego go zawołałem, żeby to on o tym zdecydował, a nie ja.
Kurwa.
Hello, hello. Bo Hasan ma jakiś problem do tego.
Coś tego typu chciałem zrobić?
No,
To jaki problem do tego?
Oh my god, oh my god.
No, wiesz,
Ty, co to z tą latarką, kurwa?
Nie, to jest nowy rekrut, testujemy go.
Oświecasz mnie, kurwa?
Ta.
A to co robi, kurwa? Ona kuca czy co?
Nie, nie ma opcji, to jest
O kurwa, ale siadło, ja pierdolę. Dobra, chuj, spierdalam się, kurwa. Co jest? Otwórzcie mi to auto.
No jest otwarte, z drugiej strony, kurwa. Z przodu, z przodu, z przodu na pasażera.
Coś się pykło.
Coś nie pykło chyba. Dobra, jedziemy, chodźcie, chłopaki.
Ty to może jebnę znowu, kurwa.
Przepraszamy, chłopacy. No nie, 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 proszę cię.
Ale się wypierdolę własne nogi, tutaj
Już spokój.
Tinky cheese.
odklejony, wiemy o co chodzi, wiemy o co chodzi.
Pośledzony.
Ej, tak szczerze,
Ja w zamian za kolegę dam jeden zestaw naprawczy.
Jak on ma klepnąć dupę, jak podchodzi od przodu, to też mnie ciekawi.
Proszę.
Bez kitu.
Chodźcie, chłopaki.
A,
Jeszcze się wypierdala własne nogi. Dobra, miłego życzę.
Dobra, chodź, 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 nowy, chodź, nowy, chodź.
To co się dzieje? Czemu człowiek leży na podłodze?
Bo my tu śpimy i czekamy na 101. Bo są winni nam duże pieniądze.
Pani Sofii?
Tak, odjebali manianę jak zwykle.
Czemu? Co zrobili?
Są winni kasę.
Co zrobili?
Nieważne. Bo oni wiedzą, co odjebali.
O,
Poszła.
Trzech se kurwa poleciało na odpoczynek.
Już się koledzy może tak pocić nie będą.
Nie no, następny raz to trzeba ręcznik wziąć, wiesz, do plecaka dla nich.
Ta, i bez kitu. Dezodorant lepiej tak.
I co ja mam teraz? Ja mam 56 koła na minus.
Znaczek dokonał swojej pracy.
Mocna, nie? Ale zaraz do ciebie.
Znaczek udziela się do auta.
Patrz, Tak, no to patrz, patrz, stój, stój.
Znaczek zapina pasy.
Patrz, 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 patrz,
Stoimy, stoimy, mordo.
Znaczek obserwuje jakiegoś pedzio, który aktualnie chce podejść do osoby niepełnoletniej.
Już mu pomogłem, Medyk, już mu pomogłem.
Znaczek.
Ale wie pan, że ja mu cały czas pomagam.
Ale ja mu finalnie pomogłem, 10 tysięcy.
Mam NW, spierdalaj.
Słyszeliśmy, że poszukujecie Alice albo Mateo czy jakieś
Dokładnie,
Oczywiście, jak najbardziej, kurwa.
Wiecie może...
Dobra, 150 koła oferujecie za nich.
No tak.
Dwie stówy i bierzemy zlecenie.
Dwie stówy i przywozimy wam dwóch.
Ale wiecie, czy oni jeżdżą tylko we dwóch, czy mają więcej osób u siebie?
To są jakieś babki.
Po co wam zrobili z ciekawości, skoro chcecie ich?
Mówili, że tutaj jest syf, śmierdzi i takie sprawy chyba, z tego co słyszałem.
Nie no.
To jest jak szukanie trochę igły.
Znaczy ja mam numer do Alice.
Numer przed chwilą ktoś podawał na Twitterze z tego wiem.
A to ja, ale to ja mój... <laughs> Ale ja mam do jej numer, ja mam do jej numer, więc bez lipy mogę nawet podać.
Najchętniej to bym jej kurwa zrobił z dupy garaż.
To poczekaj, zadzwonię, czy na randkę chce iść.
Gituwa.
Pierdalaj, kurwa.
Ja mu mogę coś dać, tylko niech tu przyjdzie.
Kurwa, nie odbiera.
Białasów się tu kręci, kurwa, że...
Halo, halo, masz może teraz czas na spotkanko?
Nie mam czasu teraz.
Wiesz,
Sorry, ale nie mam czasu,
bez urazy dla was oczywiście, nie? Ale śmieci się tu kręci, to przyjeżdżają, że...
nie będziesz miała może za, nie wiem, jakiś czas, cokolwiek.
Nie wiem, źle się czuję dzisiaj, nie mam ochoty na żadne spotkania.
No, kurwa, Tamten też wyjątkowym śmieciem jest.
Kurwa.
Nie ma, wy w ogóle wiecie, czym oni jeżdżą?
Nie, czemu nie?
Ile chcieliście tych
Wiem, że ona ma chyba BF-a 400, 400, nie, ale...
10 bagniaków?
Zajebiście, kurwa.
<laughs> Ale chuj wie, nie, czym.
Kurwa. Chwila.
Tak mogę sobie szukać w nieskończoność, kurwa.
No, ona ma bodajże czarnego bucketa i maskę, takie warkoczyki, czy chuj wie.
Dobra, ona ma takie, kurwa, dziwne ubranie?
Kim ty jesteś?
Może tak, Powiedzmy,
Ty, ona na Instagrama dawała zdjęcia ostatnio.
A, to czekaj, to sobie zobaczę.
15 od sztuki, może być?
No.
Tak?
Siema młody, gdzie jesteś?
Hoffman. <laughs> Myślisz, że masz tak głupi? No nie wiem, no myślisz, że ci powiem.
O co chodzi? No chciałem pogadać z tobą, młody, tylko.
Gdzie oni pojechali?
Ze mną, a nie z osobą, która ze mną jedzie?
Co?
A nie z osobą, która ze mną jedzie?
Kto z tobą jedzie?
<laughs> No to dobrze wiesz, kto ze mną jedzie, bo twój koleżka pewnie już powiedział.
Nie wiem, on odklejony jest, odklejony jest. No nie wiem, ale to gdzie jesteś? Dawaj młody, no. To razem pojedziemy na wycieczkę.
Nie, ja muszę z nią pogadać poważnie, więc no.
Pogadamy.
Ale to za miasto jedziecie.
Prywatne sprawy.
Ona jeździ z młodym, czyli na pewno...
Na pewno nie pojedzie poza miasto, bo tam za dużo się dzieje.
Abonent niedostępny.
Co, jedziemy Krzychule szukać?
Słuchaj, on ma tyle ciotek w mieście, że na pewno któraś jest brokerem.
Kurwa, ale to jest plan, być młodym i kurwa, wiesz, wszystkie ciotki robić.
Bez kitu, ty.
Step out.
Okej, jadę z wami jak.
No, o, młody dzwoni. Co tam młody?
No, jest problem tak.
Jaki jest problem?
No, że ona jest zajęta.
Jak zajęta jest?
Gdzie jest tamten?
No ma chłopaka.
No ale chuj mnie to obchodzi, to ma być spotkanie koleżanek. A, rozłączył się młody. A, bo Madlen do mnie dzwoniła. Ty, słuchaj Madlen, ty znasz Alice? No czemu oni się... A, bo młody, kurwa, nie dzwońcie do mnie. Wywalone w tego chłopaka, ja tylko chcę się po koleżeńsku spotkać, nie chcę żadnych, wiesz, interesów.
Gofry, idę sprawy.
Nie, nie.
Ktoś się ładuje.
Nawet nie gofry.
To w jakim celu? Powiedz mi, to ja przekażę to może, że zastanowi się.
A to nie rozmawia na telefon.
Ale gdzie jest ten młody?
No chuj wie, no trzeba szukać, no. Tu na czaj czarnogich, co?
Jedziemy?
To jest jego ciocia, czy dziewczyna, czy kto?
Ciocia, ciocia.
Ciocia.
No, ugadane 150k albo zrobię wam jakiś gigapakiet bagniaków, kurwa, jak chcecie.
Nie, no
Dobra, to czekaj,
No jednak powiem wam tak, że jak te bagniaki, kurwa, no jak jesteście na bagniaku, no to kurwa macie, kurwa, easy wina na każdej bitce.
Wątpię, że oni są poza miastem. W ogóle, bo ona jest z młodym.